Siemanko, z tej strony Laki, a to jest pierwsza i na pewno nie ostatnia y, część z Let's Playa Metin dwa kropka P L. Serwer Sen-, Cervantes. Okej, na wstępie chciałbym przeprosić was za lagi. Mm, komputer będzie ciągle ulepszany, więc y, no myślę, że z tygodnia na tydzień będzie lepiej. Y, to tak. Mm, tak jak było w zapowiedzi, y, zapowiadałem wam serię z P L-a i będzie ser-, seria z P L-a. Y, no co, od zapowiedzi nic nie zrobiłem, mm, ale dopiero od dzisiaj się zacznie, no tak wiecie, zacznę tak porządnie grać i w ogóle. No to co? Y, ja sobie przejdę na ekspowisko i widzimy się za sekundkę. Okej, już jestem na moim pro elo wiernym es-, ekspowisku, no i zaczynamy expa. Y, ja tutaj sobie podekspię do piątego levela i trochę pogadam. Potem pójdziemy po skille, no i tak dalej. I się, i zobaczymy, co będzie dalej. Y, to tak. Mm, chciałbym może powiedzieć, że teraz te odcinki będą dłuższe. Będę nagrywał, mm, let's playe, tak? Dłuższe let's playe, takie no myślę, że koło mm, ośmiu do dziesięciu minut, może czasami będą dłuższe. Myślę, że takie właśnie odcinki będą teraz. No i myślę, że to was po prostu za-, zadowala takie odcinki, no bo ja wiem, że sądząc po swojej, po, po, sądząc po tym, kurwa mać, nie wiem jak to powiedzieć. Ja po prostu wiem, że lubicie długie odcinki. Tak. Yy, tak samo jak ja, ja też bardzo lubię takie długie odcinki, bo mnie na przykład nudzą takie odcinki, wiecie, dwuminutowe i koniec. Dlatego sam nagrywam dłuższe. No, przynajmniej będę starał się nagrywać dłuższe. Żeby was zadowalać. Tak, to może dziwnie zabrzmiało, no ale... <laughs> Okej, to co? Y, chciałbym bardzo serdecznie podziękować temu oto graczowi, graczowi PICCASO za pomoc mi w grze na początku, ponieważ dostałem od niego dziesięć K K i bardzo serdecznie mu za te dziesięć K K dziękuję. Mm, za te dziesięć K K wyd-, y, kupię sobie jakiś mieczyk na pierwszy level dziewiątkę i no i jakieś tam E Q początkowe, wiecie o co chodzi, co nie? Ech, jakie mam plany dalej do tej postaci? Y, chcę zamówić pieniążki, tak? Jestem dzieckiem Allegro, dobra, nieważne. Chcę zamówić pieniążki na Allegro. Y, nie wiem, nawet się jeszcze nie orientowałem, ile kosztuje ile, więc no jak się zorientuję, to nagram i wam wszystko to powiem, co nie? Ile zamówię i jak. Mam do dyspozycji siedem dyszek, więc lajcik. Okej, dobra, to ja z-, zrobię cięcie i widzimy się na level upie. Okej, jestem. Yy, Um, jak widzicie, brakuje mi dwóch procent, tak dokładnie to jeden i pół do level upa. No, level up piąty, uff, masakra. <laughs> No ale yy, wiem, że też lubicie po prostu jak ja nagrywam od początku, od początku swojej przygody, czyli od zera do bohatera, <laughs> że tak powiem. Mam nadzieję, że tak będzie też tutaj na P L-u. Dobra, ty, teraz sobie polecimy po skille. Ja sobie trochę pogadam. Ech, jeszcze, jeszcze może tak, chciałbym jeszcze pozdrowić y, Bananka, Bananek trzy jeden dwa siedem. Y, dzięki niemu są te filmiki, dzięki jemu, dzięki niemu są filmiki z głosem moim, że tak powiem. Bez niego by nie było filmików z moim głosem, więc wielkie pozdro dla ciebie. Mm, chciałbym jeszcze... Hmm, co bym chciał jeszcze? Hmm. No nie wiem, odbierzemy skilla, ja się zastanowię, co miałem powiedzieć, bo zapomniałem. Dobra, no to jak widzicie, odbieramy skille, będziemy grali mentalem. Silne. Topka to i tu. I za jeden level doładujemy jeszcze sobie w uderzenie miecza, więc tu już sobie wsadzimy go. <sighs> Dobra, ja robię cięcie i widzimy się na C H jeden. Okej, jestem znowu. Yy, z góry przepraszam za lagi, ale to już mówiłem na początku, dlaczego są. Hmm, teraz jeszcze dodam, że jestem na C H dwa, nie na C H jeden, bo mi się coś pomyliło. Wiecie, na privach to zawsze było tak, że najwięcej ludzi na C H jeden, więc no ja też powiedziałem teraz C H jeden, a tutaj na P L-u właśnie jest inaczej. Najwięcej ludzi jest na C H dwa. E, co teraz robię? Szukam mieczyku plus dziewięć. Tutaj jest za sześć i sześć K K. Jak nie będzie nigdzie indziej, to ten właśnie kupię mieczyk. Mm, tutaj jeszcze poszukam. Kurwa mać, przepraszam za tego laga. Mm, szukamy, szukamy, szukamy. Okej. Dobra, wiecie co, jak ja, jak ja znajdę ten mieczyk, to widzimy się znowu. Dobra, jestem znowu, jak widzicie, kupiłem ten mieczyk plus dziewięć, tak, kupiłem ten mieczyk od tamtego gościa, co wystawił za sześć przecinek sześć K K. Yy, nie było nigdzie indziej, a ja po prostu, no, potrzebuję ten miecz i tyle. Nie będę nikogo oszukiwał, że nie potrzebuję, co nie? Dobra.
No tutaj jeszcze się z gościem próbowałem targować, że dam mu pięć K K, ale on powiedział, że nie będzie od nowa wystawiał, bo mu się kurde nie chce. Jeju! Kurwa. Przepraszam za te wulgaryzmy, no ale to denerwują mnie te lagi już naprawdę. Tutaj jeszcze sobie spróbujemy ulepszyć coś. Mm, bojową tarczę. Do szóstki. Plus jeden, plus dwa, plus trzy. A i tak, <laughs> jeśli chodzi o to moje niby intro na początku, to <laughs> bardzo przepraszam za to. Po prostu no... Dobra, jest tarcza plus sześć. Po prostu no... <laughs> Ktoś mi podrzucił taki pomysł, żebym tak zrobił. Mm, teraz mi się to wydaje niezbyt dobrym pomysłem, no ale... Na prośbę. Dobra, widzimy się potem. Okej, jak widzicie, znalazłem metka bitwy, którego spróbuję ubić. No tak, z tym mieczykiem plus dziewięć już nawet, nawet idzie, bo mentalem po sto dwadzieścia hity. <laughs> Więc no, ubijemy sobie tego metka bitwy, a i mam jeszcze, mam piąty level. Um, ubijemy sobie tego metka bitwy, no i zobaczymy, co z niego dropnie. Ech, nie wiem, czy nagrywać i pokazywać wam to, jak biję tego metka, czy po prostu nagrać i... Czy po prostu... Nie wiem, czy pokazywać wam tego bicie tego metka, czy żeby was nie zanudzać, czy po prostu zrobić cięcie i puścić na końcu. Hmm. I chyba właśnie puszczę tak na końcu, żeby was tutaj nie zanudzać. I tak nie mam za bardzo co do powiedzenia. O, dobra, to cięcie. Okej, jestem. Jak widzicie, jest już końcówka metka. A... O, jest już końcówka metka, ja mam siódmy level i zobaczymy, co z niego dropnie. Muszę się przyznać, że dwa razy padłem przy tym metku, bo wyleciały te szare wilki, głodne szare wilki, no i one są trochę mocne jak na ten level i na te E Q, gdzie mam osiemdziesiąt osiem defa, no to wiecie, sorry. Właśnie to kurwa wyleciało i teraz chyba też padnę. Albo mnie kulka uratuje. A, nie padnę. Dobrze jest. Dobra, przynajmniej nie ma siary na wizji. No, jak znam życie, to pewnie potki dropną z tego Metina, bo tak zawsze jest. <clears throat> No, zobaczymy. Ubiję metka i zrobię cięcie, co nie? O, dropło Q z metka.
Jakie Q? Ognista strzała. Na razicho. Może z H P? Bez H P. Na razicho. Mm, a tego nie potrzebujemy, dobra. Okej, no to ja robię cięcie, widzimy się pewnie na ek. Okej, jak widzicie, dorwałem metka walki, a tutaj obok jest jeszcze metin bitw-, bitwy. Ech, wysta-, nie musiałem długo szukać, wystarczyło, że zmieniłem H i przeszłem tutaj kawałeczek. O. Stamtąd tu i <laughs> znalazłem te dwa metki. Ech, tutaj na tym metku już mam hity po sto pięćdziesiąt prawie, więc no nie jest źle. To tak, ja ubiję tego metka, mm, ale nie będę robił cięcia, bo mam jeszcze coś ważnego do powiedzenia. Może to stare, no ale dla osób, które nie wiedzą, no to nie wiem, może się to przydać. Jak wiecie, albo może niektórzy nie wiedzą, yy, będzie niedługo robione łączenie serwerów i no jak dla mnie to jest no niezbyt dobry pomysł, no bo to znaczy w sumie tak, są plusy i minusy, no bo większe levele będą miały co robić, bo będą, wiecie, robiły sobie P V P z większymi levelami i tak dalej. Fajnie jakby jeszcze odblokowali na przykład do sto dziesiątego, no ale to nie wiem, to może kiedyś odblokują. Mm, tak. Jak na razie jest to łączenie serwerów. No, podobno już jakiś serwer połączyli z jakimś. Ja na razie nie wiem jaki. Ale no tak słyszałem, że połączyli. Nie wiem nawet, czy to jest prawda. Możecie mi tam napisać w komentarzach, czy to prawda, czy nie. No i powiem tak, dla mnie to jest yy, po prostu będzie... Dla mnie to będzie po prostu duży problem, no bo wiecie, jak to będzie łączenie tych serwerów, pełno ludzi, miliony ludzi yy, na jednym serwerze, gdzie będzie, nie wiem, może będzie z trzydzieści channeli, nie wiem nawet ile, ale powinno ono być dużo, no to wyobraźcie sobie takie M dwa. Ludzie chcą pójść zarabiać sobie na metkach, no i jak oni tam pójdą zarabiać na metkach, jak po prostu no będzie tam tysiące ludzi na tych metkach w tym M dwa. No to to będzie po prostu no przerąbane. Dobra, tutaj z metka dropu nam księgę umiejętności, jaka? Wirujący sztylet, to wyrzucamy. No i to będzie... A po prostu to będzie, no nie wiem, przynajmniej dla mnie to będzie wielkie ucią-, y, uć-, kurde, wielkie... Mm, przynajmniej dla mnie, o, przynajmniej dla mnie to będzie wielki kłopot, no bo... Kil, no bo tysiące ludzi po prostu, no nie wiem, dajmy chociaż na te M dwa, no kurde, no to metki to będzie masakrycznie z metkami, no to n-, n-, dajmy, że jedna osoba będzie mogła metka jednego, jak będzie miała szczęście, to jednego metka na dzień będzie mogła ubić, no to, to trochę lipa, prawda?
Ech, no dobra, z tamtego metka mi dropło księgę umiejętności, wirujący sztylet, to wyrzucam takie śmieci. I z tego metka, no to zobaczymy. Ja teraz zrobię cięcie i widzimy się przy końcu. Okej, już jest nagrywanie. Y, kurwa. Okej, już jest końcówka metka. Przepraszam za ten mój błąd przed chwilą. Zdarza się. No tak, zobaczymy, co dropnie. To jest mój drugi metek bitwy na tym serwie. Kuźwa, sorry za lagi. I ogólnie trzeci. Trzeci metek mój ogólnie, a drugi bitwy. Yy, tak, jeszcze mam taką sprawę. Takie info dla was. Jakby ktoś chciał ze mną zagrać na tym serwer, tym, tym serwie i w ogóle na P L-u, to proszę mi napisać w komentarzach, yy, żeby po prostu ze mną zagrać potrzebna jest, no przynajmniej jakiś, no potrzebny jest jakiś ogarnięty człowiek i i żeby miał po prostu Skype'a, Skype'a. Nie, nie taki, wiecie, nie taki jakiś kozak, tylko no taki wyluzowany spoko, spoko, spoko gościu, co nie? Kto umie grać, nie takie jakieś nopki, co nie? Ech, okej. Z metka mi nic nie dropło, więc ogólnie to lipa. No ale dobra, bywa też tak, prawda? Ech, no dobra, no to co? Mam dziewiąty level. Mm, ja nie wiem, co zrobię. Szczerze nie mam pomysłu, wiecie co? To może skończymy. Albo nie. Wbijemy jeszcze dziesiąty level i kończymy ten odcinek. Dobra, to ja robię cięcie i widzimy się na level upie. Ok, jestem znowu. Jak widzicie, mam dziewięćdziesiąt jeden procent do, do... Mam jeszcze dziewięć procent, może tak powiem, mam jeszcze dziewięć procent do levela <laughs> dziesiątego, no ale wbijemy dziesiąty level, otworzymy szkatę ucznia na dziesiąty, czekoladkę, no i jak tu widzicie mi dropnął szeroki miecz, który ulepsza, ale to już poza filmem, żeby was tutaj za bardzo nie zanudzać. Hmm. No, no to bijemy, bijemy, bijemy. No i tak, możecie mi napisać w komentarzach. Aha, właśnie, bo jest taka sprawa. Możecie mi napisać w komentarzach, czy chcecie filmiki z moim głosem plus muzyka tam w tle, czy chcecie po prostu filmiki tylko z moim głosem, bez muzyki. To tam piszcie w komentarzach, co nie? Dobra, jest dziesiąty level, jest siła, pompa. <laughs> Okej. No to tak, otwieramy najpierw czekoladkę. Księgę umiejętności, wyrzucamy, róże to nie mogę. Skrzynię ucznia na dziesiąty level, dropuj mi poty trzy na szybkość ataku, mi eliksir, medal smoka i skrzynia na dwudziesty. Jak dobrze pamiętam, to ze skrzynia dwudziesty, dwudziesty dropią trzy dodania bonu i trzy zmianki. Jak dobrze pamiętam, tak, ale te dodania można wsadzić tylko do zbroi i do broni, no więc dobra. To będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę mile widziane, pozdro, widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.